Ja już po treningu. Pogoda, moi drodzy, nie za ładna, ale wiadomo, wymówek jest dużo, liczą się czyny, także mimo złej pogody, mimo iż nic się nie chce, bo nie oszukujmy się, jak jest słaba pogoda, to nie chce się nawet wychodzić z domu, to i tak warto ten trening zrobić. I dzisiaj trening był fajny i jeszcze chciałem pozdrowić Krystiana Pudzianowskiego. Za jakieś 2 tygodnie ma walkę swoją w Fenie, także mordeczko, życzę Ci powodzenia, bo widzę, że jesteś w dobrej formie. Mam nadzieję, że pokażesz klasę byku, taką, jaką pokazywałeś nawet dzisiaj. No wiecie, no chłop waży prawie 105 kilo, rzucał mną jak lalką. Mam nadzieję, że tak samo będziesz rzucał swoim przeciwnikiem. Powodzenia, Krystian Byku. Wiele osób się pyta, dlaczego nie wypowiadam się na temat całego Teamu X i dlaczego nie chcę powiedzieć, jak ta sprawa wygląda. Dlatego powiem ostatecznie raz już tutaj oficjalnie, nie mój cyrk, nie moje małpy, bez urazy oczywiście dla żadnego z członków, ale ja się nie wpieprzam tam, gdzie nie jestem proszony. Bynajmniej nikt mnie nie prosi, żebym się wyrażał z członków, więc tego nie będę robił. A zajmuję się sobą, mam niedługo walkę. Jeżeli mój przeciwnik nie obstra zbroi i podpisze w końcu umowę, to będzie waleczka i skupiam się tylko i wyłącznie na sobie. Nawet na moim przeciwniku się też nie skupiam, totalnie mam wyjebane, co on tam sobie gada, robi. Skupiam się totalnie na sobie, żeby pokazać klasę, bo w oktagonie będę sam, będę musiał sam pokazać, co robiłem przez ten cały okres przygotowawczy, a na pewno się nie upierdzielałem.